Dzisiaj wygrywamy spotkanie. Mój indywidualny dorobek nie był najlepszy, ale walczyłem o każdy punkt na torze i tyle, co udało mi się dzisiaj wywalczyć tych punktów, tyle wywalczyłem.
Znaczy, ja wiem, czy zadowolony, zwycięstwo na pewno cieszy, ale jak ja mówię, jak mieliśmy walczyć o play-offy, to nie lekceważę Lublina, ale powinniśmy sobie z takim Lublinem poradzić trochę lepiej niż w ostatnim biegu.
Jestem zadowolony z dzisiejszych zawodów. Był dzisiaj tor naprawdę bardzo dobry, bo cały tydzień wiem, że padało. No i tor się przez to zrobił sobie bardzo fajny. Zobaczymy, jak jutro będzie wyglądał ten tor. Fajne ściganie, fajny start. Jeden start mi nie wyszedł, ale starałem się wyprzedzić, chociaż jednego zawodnika wyprzedziłem.
To ten sezon, co będę ukrywał, no nie jest dla mnie najlepszy i robię wszystko, żeby było jak najlepiej. Nie wychodzi, po prostu nie wychodzi mi wiele rzeczy w tym roku. Staram się skupić, żeby jak najlepiej zakończyć ten sezon, żeby ta końcówka była dobrze zapamiętana.
No wiadomo, że chłopaki starają się jak najlepiej pojechać. Wczoraj widać było Przemo Pawlicki nawet w tym swoim ostatnim biegu jechał pierwszy, ale tam defekt był. Także Krzysztof Buczkowski dzisiaj też wszystko robił, żeby więcej punktów zrobić niż ostatnio robił. Także mnie wydaje, że trochę czasu i będzie on w swojej formie.
Tor dzisiaj, można powiedzieć, wszystkim pasował, nikt nie narzekał, tak. Mieliśmy problemy, wiadomo, przez te opady. 2 tygodnie nie trenowaliśmy, ale wiadomo, próbę toru dostali zawodnicy, którzy mieli najdłuższą przerwę, czyli Buczkowski i Niki, bo wiadomo, Łaguta czy Przemek jeździ w Mistrzostwa Polski, Łaguta w Grand Prix, także...
No pobiłem, także fajnie jest, że widzę, że motory szybkie, także na pewno ktoś za rok pobije mój rekord toru. Albo ja. <laughs> Znowu.
Powiem szczerze, że po tym sezonie ciężko, żeby cokolwiek mnie na razie zadowoliło, dopóki nie zacznę wygrywać wyścigów, więc no ja tego nie widzę. Ja po prostu walczę o to, żeby dowozić punkty. Nie są to trójki, więc tej takiej stuprocentowej satysfakcji z tego nie mam. No ale no po prostu na tą chwilę na tyle po prostu mnie stać i no nic więcej na razie nie mogę wyciągnąć z tego, co mam i w stajni, i z siebie.
No, będziemy robić całą noc ten tor, wiadomo, że kiedyś trzeba się położyć, ale ogólnie już teraz ta praca się zaczęła po meczu, także No, kółkowanie, dobijanie, lanie wody, bronowanie startu. No, trzeba cały tor zrobić od początku, a wiadomo, czasu nie ma. My nieraz, można powiedzieć, ten tor dzisiaj na zawody to przygotowaliśmy od niedzieli do, można powiedzieć, do wtorku popołudnia.
Czasami ta drużyna domowa ma gorzej się dopasować jak drużyna przyjezdna i w naszym wypadku w tym roku tak często było, ale to nie jest żadne wytłumaczenie. No, jeździmy na żużlu, jesteśmy profesjonalistami i powinniśmy sobie z tym radzić. Wiele godzin spędziłem na torze w Grudziądzu, wiele przetrenowałem tutaj motocykli, wiele różnych ustawień. I tak jak powiedziałem wcześniej, no, na ten rok po prostu ta moja forma, która na tą chwilę, bo na tą chwilę można powiedzieć, że no wyciskam z motocykla tyle, co się da. Wcześniej może gdzieś tam wtargiwały się nerwy, niepewność. Teraz się czuję na motocyklu dobrze, ale dalej nie widać efektów końcowych, czyli tych zdobyczy punktowych. Więc co? Przygotowujemy się do jutrzejszego meczu i mam nadzieję, że jutro ta gorsza passa, już nie będę mówił, że zła, bo gorsza passa w tym sezonie zostanie przełamana.
No bo warto przyjść na ten ostatni mecz, bo dlatego, że pojedziemy dla kibiców, chcemy wygrać ten mecz i wszystko zrobić, żeby kibice byli na koniec sezonu zadowoleni.
Mam nadzieję, że się pościgamy, tak. Z Maćkiem jeździliśmy dużo na torze, jeździliśmy i w tych samych drużynach, więc kiedy wyjeżdżamy na tor, zawsze ta koleżeńska rywalizacja też jest między nami. Jak na razie raczej skupię się na tym, żeby dorównać Maćkowi szybkością, bo nie wiem, czy <laughs> na tą chwilę będę w stanie, ale myślimy pozytywnie, przygotowujemy się do jutrzejszego meczu z optymizmem i będziemy chcieli znaleźć taką szybkość, żeby ta satysfakcja z jutrzejszego meczu była na sam koniec i żebyśmy może i wrócili przed kamery z jeszcze lepszym humorem.